Hej, ogólnie dzisiaj będę testować taką czekoladę. To jest coś takiego y, Dubai y, Style Pop. Y, to jest coś takiego jak dubajska czekolada, tylko zamiast brązowej czekolady jest biała czekolada i w środku zamiast y, kremu pistacjowego jest y, mango i y, y, ten mango i marakuja. Więc otwieramy i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Uuu, bardzo ładnie. Złoto. O Jezu, można ją dostać w Żabce i y, moja mama mi ją kupiła za piętnaście złotych. Dobra. Okej. Okay. Tak na razie wygląda. Dobra. To otwieramy, bo nie chcę tutaj za bardzo zerwać. Takie złotko, to wiecie. Uuu, dobra, i zobaczymy, jak wygląda od tej strony. Uuu, ale ładnie! Dobra. Teraz pójdziemy do kuchni i to przekroić nożem. Dobra, ogólnie teraz możemy mnie trochę źle słyszeć, bo cześć kiciaku, yy, bo ten, bo Igi robi inhalację, więc będę mówić trochę głośniej, dobra. Mamy już i kroimy. Oj. Mm. Dobra. Aha, to jest taki mały środeczek. Bez sensu, piętnaście złotych. Dobra. Mhm. Mm. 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 Bardzo ciekawy smak, taki trochę dziwny. Nie wiem, mi tak średnio smakuje, ale taki dziwny smak, ale jak na spróbuję, na pewno tego drugi raz nie kupię. Ale żeby tak sobie spróbować, no spoko. Takie sześć na dziesięć, pięć, no pięć na dziesięć. No. Dzięki za oglądanie i pa!